Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 20. Rozdział Kościoła od państwa. Amerykański prezydent Thomas Jefferson, który był głęboko wierzącym człowiekiem, uważał, że potrzebny jest mur rozdziału Kościoła od państwa. Korzyść jest obopólna. Państwo nie wspomaga finansowo Kościoła, a Kościół nie cierpi z powodu ingerencji państwa. Kościół może głosić swe wierzenia, ale nie może ich głosić, korzystając z pomocy państwa. Apokalipsa zapowiada, że Ameryka, gdy stanie się bestią z ziemi, usunie gwarantowany przez konstytucję rozdział Kościoła i państwa. Inne kraje pójdą za tym przykładem. Ucierpią wtedy mniejszości religijne, których poglądy staną w sprzeczności z agendą prawicy religijnej. Wielu chrześcijan wie o ucisku, który nastanie przed powrotem Chrystusa. Przypisują go ateistom, komunistom, masonom, Żydom czy liberałom, ale Jezus zapowiedział coś innego. Każdy, kto was zabije, będzie mniemał, że spełnia służbę Bożą. Ewangelia Jana, rozdział 16. Prześladowcami będą legalistyczni wyznawcy Boga, zwani często fundamentalistami. Słowo fundamentaliści ma dwa znaczenia. Oznacza tych, którzy traktują religię poważnie, co jest pozytywną alternatywą dla relatywizmu i konformizmu. Natomiast w pejoratywnym sensie chodzi o prawicę religijną, która próbuje narzucić swoje zasady wiary wszystkim, najchętniej korzystając z pomocy państwa. Fundamentaliści, począwszy od faryzeuszy po dzisiejszą prawicę religijną, mieli zawsze dobre intencje, ale ich gorliwość była i jest źle ukierunkowana. Nie potrafią przyciągnąć ludzi do Kościoła miłością i prawdą, więc chwytają za świecki miecz. Usunięcie rozdziału między Kościołem i państwem pozwala narzucić społeczeństwu przekonania większości kosztem mniejszości. Katolicka inkwizycja przy pomocy świeckiego aparatu władzy torturowała, zabijała i zmuszała do przesiedlenia Żydów, Maurów, Albigensów, Waldensów, Luteran i innych mniejszości. Protestanci, kiedy stanowili większość i mieli władzę w rękach, postępowali podobnie, prześladując mniejszości, np. anabaptystów i Arian.
Ilekroć nie ma rozdziału religii od państwa, tylekroć mniejszości są dyskryminowane i prześladowane. Sukcesy prawicy religijnej zwiastują bliskość wypełnienia się proroczych zapowiedzi o powstaniu podobnego tworu, jaki w średniowieczu narzucał swoje religijne prawa całym społeczeństwom, prześladując tych, którzy im się nie chcieli podporządkować. W USA od lat pracuje nad tym koalicja, którą tworzą fundamentaliści katoliccy, protestanccy oraz ortodoksyjni Żydzi. Katolicka dziennikarka Penny Lernoux napisała jeszcze za pontyfikatu Jana Pawła II. W USA nazywa się ich New Right, nowa prawica, w odróżnieniu od tradycyjnych form politycznego i religijnego konserwatyzmu. W szeregach swoich aktywistów nowa prawica łączy ewangelicznych protestantów i fundamentalistycznych katolików, tęskniących za dawną religią, którą dziś odnaleźć można przede wszystkim w ojczyźnie papieża, Polsce, kończy Lernoux. Nowa prawica ma godny pochwały cel – moralną odnowę. Niestety środkiem do niego nie jest Ewangelia, jak zalecał głosić Pan Jezus, lecz presja na polityków, aby ustawowo narzucili moralność i religijność. Robert Grant z organizacji Christian Voice powiedział: jeżeli chrześcijanie się zjednoczą, mogą zrobić wszystko, co zechcą. Możemy uczynić wszystko, zmienić konstytucję, wybrać prezydenta, wydać lub zmienić każde prawo kraju. Ralph Reed, jeden z przywódców organizacji Christian Coalition of America, amerykańska koalicja chrześcijańska, która zmierza do wprowadzenia politycznych zmian w USA, napisał: Przyszłość polityki amerykańskiej leży w rosnącej sile protestantów ewangelicznych oraz ich rzymskokatolickich sojuszników. Kiedy te dwie grupy wyborców, protestanci posiadający większość głosów na południu i katolicy trzymający w swych rękach północ, będą współpracować w pewnych kwestiach i wspierać kandydatów o podobnych poglądach, wówczas zdominują niemal każde wybory w naszym państwie. Katolicy, protestanci ewangeliczni, prawosławni i wielu religijnych konserwatystów z innych wiodących denominacji tworzą obecnie nowe przymierze, które zalicza się do najpotężniejszych i najważniejszych we współczesnej epoce, kończy Ralph Reed. Konserwatywni protestanci i katolicy, jak podaje Newsweek, tworzą najbardziej znaczący elektorat w polityce amerykańskiej. Dołączyli do nich konserwatywni Żydzi w 1996 roku, zawiązując nowe przymierze zwane Aliansem Wartości Judeo-Chrześcijańskich. Wspomniane grupy współdziałają mimo różnic doktrynalnych, aby osiągnąć wspólne cele polityczne. Pragną oni wpłynąć na rząd, aby wprowadzić religijne prawa mocą świeckiego ramienia. Wypełnia to proroctwo z Księgi Apokalipsy o bestii z ziemi, która tworzy obraz bestii. W średniowieczu władze świeckie podlegały Kościołowi i odpowiadały za egzekwowanie kar wobec tych, którzy przekroczyli religijne prawa.
Nową prawicę religijną wspierają wielkie religijne i polityczne autorytety. Któż poda w wątpliwość szczerość ich intencji? Niestety, szczerość nie gwarantuje nieomylności. Szczerze religijni ludzie potrafią być w błędzie i spowodować cierpienie innych, jak w przypadku męczenników wiary w średniowiecznej Europie oraz w niektórych współczesnych krajach. Ktoś powiedział, ci, którzy nie uczą się historii, są skazani, aby powtórzyć jej błędy. Podobny trend miał miejsce w IV wieku naszej ery, kiedy po 3 wiekach prześladowań chrześcijaństwo stało się oficjalną religią Imperium Romanum. Architektami Świętego Przymierza między Kościołem i państwem byli biskupi i cesarz Konstantyn. W rezultacie pojawiło się wiele praw inspirowanych przez Kościół. Miały one humanitarny charakter. Zniesiono karę krzyża, wypalanie znamion na twarzach niewolników, brutalne występy gladiatorów. Pojawiły się profamilijne prawa, zakaz aborcji, pomoc dla wdów i sierot, zakaz cudzołóstwa i konkubinatu, ograniczenie rozwodów. Cesarz kazał żołnierzom zmawiać publiczne modły, wspierał Kościół finansowo, umieścił symbole chrześcijańskie w miejscach publicznych i usankcjonował prawnie niedzielę, zakazując pracy w tym dniu. Początkowo każdy miał mieć wolność w poświęceniu umysłu religii zgodnej z sumieniem i wybranym rodzajem nabożeństwa, nakazał Konstantyn. Kiedy jednak chrześcijaństwo stało się religią państwową pod koniec IV wieku, wtedy przyszły prześladowania. Najpierw niechrześcijan, a później chrześcijan, którzy nie zgadzali się z nauczaniem oficjalnego kościoła. W V wieku papież Leon I usankcjonował karę śmierci za herezję. Pozycję tę umocnił w XIII wieku swoimi pismami Tomasz z Akwinu. Odtąd prawo kanoniczne Kościoła Rzymskiego pod groźbą ekskomuniki wymaga od przywódców świeckich tępienia tzw. herezji. Liczni przywódcy w średniowieczu mieli to za swój święty obowiązek. Efektem były prześladowania przyzwoitych i spokojnych obywateli, takich jak Waldensi, Albigensi, Hugenoci, a także uczeni, których poglądy nie podobały się papieżom. Poganie zaczęli w IV i V wieku masowo wstępować do kościoła, idąc za przykładem swoich przywódców, zwłaszcza że urzędy państwowe były dostępne tylko dla chrześcijan. Wielu z nich przyjmowało chrześcijaństwo dla korzyści lub z obawy przed represjami. Pismo Święte zapowiada, że czasy końca będzie cechować zewnętrzna religijność. Porównaj drugi list do Tymoteusza, rozdział 3. Prawda Boża nie potrzebuje wsparcia rządu, dlatego Jezus i apostołowie nie szukali wsparcia władz dla swych nauk. Jezus uczył: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany. Ewangelia Jana, rozdział 18. Królestwa Bożego nie wprowadzą decyzje sądu ani Sejmu. Przychodzi ono przez społeczność z Chrystusem.
Jack Hayford, znany pastor, słusznie napisał: Moralność nigdy nie była produktem legislacji prawnej. Teraz, jak zawsze, może być osiągnięta wyłącznie za sprawą osobistej przemiany, a takie możliwości istnieją tylko wtedy, gdy Kościół działa jako Kościół, a nie polityczny partner szukający rządowego wsparcia. Naszą misją nie jest korygowanie społeczeństwa poprzez przejęcie kontroli nad nim, lecz mamy świecić jako źródła światła wśród świata złego i zepsutego, kończy Jack Hayford. Pan Jezus powiedział: jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Gdyż miłość pobudza do lojalności i posłuszeństwa. Nie można zalegalizować spraw serca i sumienia. Bóg nie chciałby takiej religijności. Nie postawił anioła z mieczem przed drzewem poznania w ogrodzie Eden, lecz przestrzegał przed konsekwencjami złej decyzji człowieka. Bóg uważa wolną wolę za tak ważną, że wolał ponieść konsekwencje złego wyboru na sobie, niż nas go pozbawić. Kto więc tak naprawdę kryje się za wysiłkami, aby narzucać religijne przekonania przy pomocy rządu i legislacji?